Bardzo mi odpowiada postawa Krzysztofa Bosaka, który jest bardzo merytoryczny, ale uważa też, żeby nie zadawać takich ciosów, które potem są pamiętane, bo te partie są skazane na współpracę. O czym Mentzen akurat bardziej zdaje się zapominać i wielu działaczy PiSu zapomina. I teraz jak widzę, że w PiSie jest ten, że nie wolno rozmawiać, kto porozmawia z kimś z Konfederacji, u, jak się Jarosław dowie, to wywali, prawda?
<laughs> Boże, jakie to...
No,
Ale Rafał, no to jest...
ale to jest, to, to takiego niestety, no to jest pętactwo, dlatego tutaj bardziej liczę na to, że Karol Nawrocki po prostu jakoś weźmie to towarzystwo do pionu, wymusi, bo te dwie trzecie Zgromadzenia Narodowego trzeba uzyskać.
No, mówisz,
Jeżeli mamy, mamy w tej chwili takie sondaże, prawda, gdzie już tylko cztery partie wchodzą, z czego trzy partie uczciwe, <laughs> prawda, czyli PiS, Konfederacja i, i Konfederacja Korony Polskiej, no to jest szansa, że P O już nie zdoła tego zablokować, ale być może inne konfiguracje.
wspomniałeś... Mhm. No tak, bo ten chciałem pokazać.
Może zamiast Lewicy wejdzie Razem. Też ją uważam za partię uczciwą, chociaż się głęboko nie zgadzam z e, jej wizją świata. No, zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądać.